Hej, hej kochani! Tym razem przygotowałam dla Was przepyszną sałatkę z buraczków, papryki oraz cukinii na zimę do słoików. Zachęcam Was do oglądania filmu. Buraki gotujemy do miękkości, następnie je obieramy. Następnie buraki ścieramy na tarce o dużych oczkach. Tu już mamy starte buraczki. Przygotujemy cukinię. Cukinię należy obrać. Jeżeli jest duża, pozbywamy się gniazda nasiennego i również ścieramy na tarce o dużych oczkach. Do buraków i cukinii dodajemy również pokrojoną w kostkę czerwoną paprykę oraz cebulę. Całość dokładnie mieszamy. Następnie dodajemy sól, dodajemy również cukier oraz ocet. Całość dokładnie mieszamy. Przygotowane buraki odstawiamy na dwie godziny. Po tym czasie buraczki dokładnie mieszamy i przekładamy do słoików. Buraczki najlepiej jest spróbować i ewentualnie doprawić do smaku. Buraczki wykładamy wraz z powstałą wodą. Przygotowane słoiki należy zapasteryzować. Ja pasteryzuję w piekarniku. Wkładam słoiki na środkową półkę w piekarniku. Ustawiam piekarnik na sto dziesięć stopni i pasteryzuję trzydzieści minut. Następnie należy wyłączyć piekarnik i pozostawić słoiki do całkowitego wystudzenia.